Yo, siemanko, z tej strony xGabsonx. Dzisiaj <coughs> gramy w Steal a Brainrot. No, dzisiaj to będzie inny odcinek niż Grow a Garden. To na pewno. Świeżutkie konto. Będziemy tutaj coś kradli na pewno. Tutaj babeczka. O nie, zamknęła mnie. Reset charakter. Dobra, idzie mój nubek Nubini Pizzanini, czy nie? Czyż go kupowałem? Ale chamstwo. Iś, iś. Ej, oszukaństwo. Ale nieważne. Dobra. Blokujemy bazę. <gasps> Ale gość ma brainrociki. Trzeba ukraść jakiegoś. A tutaj... Yo. Ej, nie no. To jest taka sigma. Może... Nie udawaj brainrocika, typeczko. Ale oni są dobrzy. Nie no. Z takimi prosami to ja mam grać. Ajajaj. Prawie weszłem. Ale trudno. Tu może jakaś babeczka? <gasps> Ojocie. Tylko nas za turbo 3000? On ma jeszcze parę sekund. Nie. Amery, nie. Ja chcę ukraść jakiegoś brainrocika. Naprawdę. Widzowie, pomóżcie. Chcę ukraść. O nie, szef Krabarakadabra idzie. Ej, gościu, to ja kupuję Nubiniego. Ja kupuję. No idź. A, idź. Dobra. Trzeba kogoś okraść. Tylko kogo? I z czego? Może tą babeczkę z baleriny cappucciny. No bo tak, ona ma dużo tych balerin. 3, 2, 1.
Nie. Ajajaj, szkoda, że się nie udało w ogóle. Ale cóż, no. Czemu i do... A zresztą. Tą babeczkę chyba kiedyś okradał. Ale nie jestem pewien. No idź se. Nie no, jaki pączek. Ej, widzowie, naprawdę, ej, to jest taki pączek. Wafel. Wafel się piłeczką bawi, mój pies. Czemu się wywalam? Wafel, gdzie piłeczka? Dobra, kradnę gościowi Lili Lila. Pierwszy styl w tej grze. GG's. Wreszcie zarabiam więcej pieniędzy na sekundę niż powinienem. Team Cheese, wow. Lamborghini. Lamborghini w każdej chwili. Dobra, widzowie, musimy kogoś okraść jeszcze, bo ja nie będę tak żył, nie? Że ja tutaj mam kurde dwa brainrociki na 5 minut filmu. To jest już tam naprawdę, to trzeba być słabym. Iść. Ech, dobra, dobra, o, mamy już 300 dolców, w sumie prawie 400. Mogę sobie kupić Lili Lila. Zamknęła parę sekund temu. Gostek jest AFK. Gościu jest AFK. Nie ukradniesz mi nic. Niestety, typo. Ukradłem ci, a ja ci ukradnę w sumie. Ale Bambol stracił 2. No dobra.
Dobra. Mamy już 750, to stać mnie na Fluri Flura. No już 800. Dobra. Team Cheese. Ej, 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 ej. Kolega. Fluri Flura. Fruli, fruli, frula. Poczekajcie, cięcie chwilowe. Dobra, mój Fluri Flura doszedł i patrzcie co, jakiś hook zrobię. A teraz mocniejszy. Ło, słyszeliście? A to wszystko przez te rzeczy. O, tutaj jakiś typ dołączył fajny. Rino, Rino, Tosterino. Nie gadaj, że mi się uda ukraść. Udało mi się ukraść Bombardiro Crocodilo. Ej, widzowie. Bombardiro Crocodilo. I Rino, Rino, Tosterino. To tak nazywam, nie wiem czemu. Rhino Tosterino. Ja to nazywam Rino, Rino, Tosterino. Jo, na początek gry, a już takie fajne brainrociki. To mi się podoba. Wreszcie nie będę z jakiegoś Team Cheese'a. Wow. A tutaj balerinę cappuccino chciałbym ukraść. Ej, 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 ej. Dobra, luz. No idź se, no i kupiła mi. No. Zużyłem to prawie całą swoją mamonę. <laughs> Jaki bambol. No co, gościu? Co? A bo to nie ten. Chcę mieć tego. On jest AFK, nie? Frigo Camelo leci! O, wafel, mój piesek już poleciał. Bo Lucy czeka. Kupujemy.
Frigo Camelo mu kradnę. Ej, co jest? Ej! Mam! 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 No. Nie chciałem się zamknąć bez. Mam Frigo Camelo. Ej, oszukaństwo. Nie ma zwykłego Frigo. No i gościu z awkiem. Oni chyba tam nadal do niego walczą. Ej, to jest dobry czas, żeby ukraść komuś brainroty. Ona tu walczy. Bo walczyła bardziej. Nie, dobra, ona wie. Dobra, kupiłem sobie takie dwa kolejne brainrociki. I są ogólnie spoko. Tam leci La Grande. <laughs> Nie, no nie. A jakby leciał... Ajajaj, bo mi się baza otworzy chyba. Bo ja tu rebirfa nie mam. Potrzebujemy Tripi Tropi i Tuntu Sahura. Okej. Ogarnie się. Tripi Tropi i Tung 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 Sahur. Dobra. Tripi Tropi leci, Tripi Tropi. Będzie pierwszy rebirth. Tum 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 saur, ta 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 saur. Czemu ja to śpiewam? Ten Tripi Tropi musi mi dojść. Jezu. Myślałem, że to tak... Nie. O, chociaż jest lepszy. Patrzcie. I on mi leci. Nie. Nie działa to tak, jak myślałem. A nie, straciłem pieniądze. Ale dobra, trudno. Lepiej mieć rebirfa i jeszcze 10 sekund więcej bazę zamkniętą, niż nie mieć jej w ogóle, bo to. Nie no.
Bobrito Bondito. Robiliśmy rebirfa. Dziękuję za 300 wyświetleń pod moim najnowszym filmem z Grow a Garden. Za co bardzo dziękuję za te 300 wyświetleń, bo każde wyświetlenie liczy się dla mnie. I każde wyświetlenie to jesteś właśnie ty. I gdy to oglądasz, to proszę cię, oglądnij to do końca, bo za niedługo może ten filmik się skończyć. Więc no, ja ci tylko mówię. No, co ty robisz? Nie pałuj mnie. Chociaż ja cię pałuję. Iś. Awokado. Balerina cappuccina. Biorę, gościu. Nie trafi mnie. To jest bot. Nie! Nie! O ty. Teraz to ja cię okradam. Jeszcze mnie walła, że pałki nie ma. No super! Kocham cię, gro. Pały nie mam. Jeżeli powiedziałem pa, to nie o to chodzi, nie o to chodzi. Nie no, ja wychodzę z serwa, ja wychodzę z serwa. Ech. To dzisiaj było na tyle i elo.